Nazwa tej firmy, ale tu jest taka ciekawostka w nawiązaniu na przykład do Czechosłowacji i do Polski. Wazon Bohemia, firma NIKE, nazwa tej firmy jest związana z projektantką, która w latach 90. opatentowała w Warszawie, mimo że była Czeszką, ale studiowała w Polsce, opatentowała ten wzór zdobienia. Ermitaż bodajże się to nazywa, sposób wykonania, to zgrubienie emalii, bo ona potem jest wypalana, ten proces jest wielokrotnie powtarzany. Po nałożeniu każdej warstwy przedmiot jest dodatkowo wypalany, utwardzany jakby ta emalia. I ona w 90. roku opatentowała sposób dekoracji, w 90. chyba pierwszym w Pradze dopiero. No i teraz do dzisiaj firma dość tak prężnie.